Rynek nieruchomości jest trudny, rynek mieszkań jest trudny, ale pewnie każdy z Was, gdyby sprzedawał mieszkanie lub dom, chciałby to zrobić jak najlepiej, czyli uzyskać jak najlepszą cenę, przynajmniej wielu z Was ma taki cel. I też prawdopodobnie dla wielu z Was jest oczywistym, że jeżeli jakiś towar jest ładnie opakowany, no to jest cenniejszy. W tym filmie porozmawiamy o, <laughs> uwaga, nie zawsze oczywistych sytuacjach związanych z poprawianiem wizerunku, czy w ogóle z poprawianiem nieruchomości. Dla wielu z Was zaskoczeniem mogą być wyniki badań amerykańskich, które za chwilę przedstawię w tej audycji, na temat tego, jakie prace najlepiej warto wykonać przy sprzedaży nieruchomości, co warto zrobić, co się lepiej zwraca, co się mniej zwraca, a te wyniki mogą być zaskoczeniem. Amerykanie mają duży od lat uporządkowany rynek nieruchomości, więc ich doświadczenia i sposoby badawcze z pewnością są lepsze niż w Polsce. Warto poznać to doświadczenie. Opowiem też o swoim własnym doświadczeniu. Ale jeżeli w ogóle interesują Cię audycje o sprzedaży nieruchomości, o rynku nieruchomości, o prawie, bo też takie robimy w nieruchomościach, niespodziankach związanych z tym prawem, subskrybuj nasz kanał. A teraz wróćmy do tematu, czyli po prostu jak można sprawić uzyskanie lepszej ceny sprzedaży własnego mieszkania. No od razu też powiem, że na rynku są takie y, dwa trendy. Nazwy ich przyszły niedawno z zachodu do Polski, istniały dużo, dużo wcześniej. Mówię tutaj o homestagingu, czyli o sztuce upiększania mieszkań i o fliperstwie. Fliperstwo dla mnie no to już jest więcej niż homestaging, bo są przecież fliperzy, mi się to osobiście nie podoba, ale nie ja jestem odbiorcą y, tych mieszkań, którzy potrafią przerobić dwudziestodziewięciometrowe jednopokojowe mieszkanie z kuchnią na coś, co potem nazwą apartamentem dwupokojowym. Pięciometrową kuchnię przerobią na pokój, w którym na łóżku piętrowym dwójka dzieci się zmieści, a siedemnastometrowy pokój nazwą salonem połączonym z kuchnią i miejscem do spania dla rodziców tych dzieci. W sumie bajka. Powiedziałem, to jest nie moja bajka, ale ja tego nie chcę oceniać, bo po prostu niektórzy ludzie są skazani na takie mieszkania, nie stać ich na większe, gdzieś muszą mieszkać, więc się po prostu ściśniają, zwłaszcza w trudnych czasach. Fliperzy niedawno mieli dość łatwe czasy, bo przez kilka lat Nieruchomości rosły, nawet czasami dość gwałtownie i w zasadzie wystarczyło kupić mieszkanie, poczekać, nie robić remontu i za rok, znaczy tam za pół roku odsprzedać je z, ze znaczną zwyżką i być może zarabiając więcej, niż byśmy ten remont przeprowadzili. Ale ci fliperzy to jednak wykonują poważne prace. No, zależy, to są różnej jakości prace, ale powiedzmy sobie, takie mieszkanie właśnie stare, miało być może w ogóle aluminiową instalację elektryczną, stare rury. Co fliper zrobił? Czy wymienił tę instalację, czy tylko dodał dodatkowe gniazdka i udaje, że wszystko jest w porządku? Tego nie wiem, różni różnie postępują, jedni remontują mniej lub bardziej. Ale też wspomniałem o tych, którzy zajmują się homestagingiem, czyli odświeżeniem mieszkania. I tutaj opowiem najpierw o swoim własnym doświadczeniu, a potem o badaniach przeprowadzonych w Stanach Zjednoczonych. Te badania dotyczą zresztą nie tylko homestagingu, ale również właśnie działalności fliperskiej. A jakie jest moje doświadczenie? Kiedyś, kilka lat temu, przez przypadek miałem dwa podobne do siebie niemal kropka w kropkę mieszkania z pewną różnicą, o której zaraz opowiem. Mieszkania te były położone w tym samym budynku, na tym samym piętrze, tylko że na dwóch różnych klatkach sąsiadowały ze sobą, więc nawet można powiedzieć, widok na brzozę stojącą przed mieszkaniem miały niemalże ten sam. Czym te mieszkania się różniły? Oba to były stare budownictwo, oba były w dość złym stanie. Pierwsze mieszkanie wyglądało w ten sposób, że na podłodze miało burę, takie niebieskawo-sine płytki P C V. W łazience starą oczywiście wannę, stare urządzenia sanitarne, lamperię, nawet nie było ani glazury, ani terakoty, lastriko na podłodze i było dość brudne. Drugie mieszkanie było pozornie w trochę lepszym stanie. Na podłodze zamiast tego P C V był położony lentex, czyli też sztuczydło, tyle że w jasnym kolorze. Ściany były świeżo pomalowane, a w łazience była glazura i terakota z lat wczesnych osiemdziesiątych ubiegłego wieku, czyli też w sumie żadne ajwaj. Jedno mieszkanie to z tym lenteksem było wystawione na rynek o czterdzieści pięć tysięcy więcej niż to drugie mieszkanie. Przyszła klientka, która zainteresowała się obydwoma mieszkaniami, no i ona po obejrzeniu stwierdziła, że kupuje to z tym lenteksem. Wtedy ja z ciekawości zadałem jej pytanie, przepraszam bardzo, czy pani ten lenteks zostawi na podłodze? Nie, no skąd, wymienię to na jakieś tam panele, ona powiedziała wtedy. A tą terakotę i glazurę z lat osiemdziesiątych pani zostawi? Nie, no skąd, ja to całą łazienkę w ogóle wyremontuję, wszystkie urządzenia, wanny, wszystko będzie nowe. To wtedy ja zadałem pytanie, a proszę mi odpowiedzieć, dlaczego z tych dwóch mieszkań które są tak naprawdę do takiego samego remontu, taki sam zakres remontu Pani planuje, wybiera Pani to mieszkanie, które jest o czterdzieści pięć tysięcy droższe. Czy to jest cena tej białej farby? Co spowodowało ten wybór? Klientka bardzo mocno się zaczęła zastanawiać. I od razu powiem, że to nawiązuje do tego, co zbadali Amerykanie, wykonując kilka lat temu ankietę wśród kilku tysięcy pośredników nieruchomości, którzy również przeprowadzali właśnie takie prace homestagingowe, czy też troszeczkę fliperskie, ulepszające dane nieruchomości i zadali pytanie, jaki procent zwrotu z kapitału wydanego na poprawę wizerunku inwestycji uzyskałeś, sprzedając daną nieruchomość. Jak to oceniasz? Co Ci się najbardziej zwraca? I jakie są odpowiedzi? Ponad osiemset procent zwrotu dawa, dają zwykłe prace porządkowe. To są najtańsze prace, po prostu zatrudniasz kogoś, kto zrobi porządek, wyniesie graty, poustawia te meble jak trzeba, polikwiduje jakieś tysiące wiszących ubrań. Ogólnie zrobi dobre pierwsze wrażenie porządku, posprzątania. osiemset ileś procent. Ponad pięćset procent, prawie sześćset zwrotu przynosiło rozjaśnienie, odświeżenie, pomalowanie mieszkania. Słowem sprzątanie plus pomalowanie. Ale już takie prace jak modernizacja kuchni, czyli czytaj nowe sprzęty, albo modernizacja łazienki, czyli też nowe urządzenia sanitarne, być może glazury, tapety, zależy jak to tam wykonuje takie pomieszczenia, dawały zwrot na poziomie między sto kilkadziesiąt a dwieście parę procent, ledwie. Oczywiście to są znacznie większe nakłady. Summa summarum, w tej ankiecie było zadawanych jeszcze znacznie więcej pytań, ale wniosek był prosty. W pierwszej kolejności, jeżeli chcesz uzyskać podbicie ceny, zajmij się prostymi pracami, czyszczeniem, uporządkowaniem, oczyszczeniem, odmalowaniem, rozjaśnieniem nieruchomości. Jeżeli musisz wykonywać jakieś większe prace, to pamiętaj, że one ci aż takiego zwrotu mogą nie przynieść, ponieważ są po prostu drogie i kłopotliwe. Oczywiście to wszystko, co mówię, nie oznacza, że jest to żelazna, uniwersalna zasada, która się sprawdzi w każdej nieruchomości. To byłaby po prostu nieprawda.
Są nieruchomości, które warto mniej lub bardziej remontować. Mało tego, szczególnie w przypadku domów, nie mieszkań, ale domów. Przecież warto zainwestować jest w rozbudowę domu. Często. Zdarza się, ale gdzie? Też nie wszędzie. Co ci da rozbudowa domu w miejscowości, która znajduje się w miejscowości, nie wiem, Kórnik Dolny zabity deskami, gdzie wszyscy mają podobne domy, wszyscy mają podobne działki i sprowadzenie tam nowego nabywcy jest wątpliwe. A zupełnie innego, znacznie lepszego zwrotu możesz się przecież spodziewać, inwestując w rozbudowę domu czy jakiejś nieruchomości w terenie, gdzie metry kwadratowe sprzedają się dobrze, czyli w dobrej dzielnicy. Nie dość, że jest tam zazwyczaj większy popyt, to zawsze, czy budujesz w tym tanim terenie, czy budujesz w tym drogim terenie, koszty budowy są niemal takie same, jeżeli zachowujesz oczywiście ten sam standard. Natomiast cena, za jaką sprzedasz jeden metr kwadratowy tej rozbudowanej, powiększonej nieruchomości, nadbudowanej być może, jest inna w tej miejscowości, powiedziałem Kórnik Dolny zabity deskami, a inna w topowej lokalizacji w drogim mieście w Polsce. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o obrocie nieruchomościami, inwestowaniu w nieruchomości, o prawie, zapraszam, subskrybuj nasz kanał. Piszcie też nam w komentarzach, jakie tematy Was interesują i co chcecie, żebyśmy omówili.